Dzień dobry, cześć, witam Cię. Przy mikrofonie Katarzyna Kopczak. Słuchasz właśnie mojej audycji nie tylko o psychoterapii. Mówię tu także o sprawach dnia codziennego, miłości, związkach, dzieciach. Przedstawiam konkretne i sprawdzone sposoby samopomocy. Jeśli chcesz być szczęśliwszy, mieć lepszy kontakt ze sobą, ze swoimi emocjami, a także z innymi ludźmi, to ta audycja jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam. Dziś odcinek 10. Będę mówiła dzisiaj o strachu, ale zanim zacznę, to chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj, 10 czerwca, jest ostatni dzień sprzedaży naszego kursu online Bądź szczęśliwa i chudnij. Bardzo Was zachęcam do zakupu, bo dzisiaj ostatni dzień, kiedy można ten kurs kupić po 79 zł. On jest o zdrowym odżywianiu, o tym, jak dbać o siebie. Są jadłospisy na 14 dni, pyszne wegetariańskie dania. Ja tam prowadzę mini kurs uważności. Zapraszam Was serdecznie www.bądźszczęśliwaichudnij.pl. A teraz wracamy do tematu tej audycji, a jest bohaterem dzisiejszego dnia strach. Czym jest strach? Kolejną emocją po złości, o której była druga część Akademii Emocji, czyli poprzedni odcinek, którą najchętniej wykreślilibyśmy ze swojego języka i sprawili, żeby zniknęła. Bo kto się lubi bać? No, chyba że oglądając horror we własnym łóżku pod ciepłym kocem. Ale i to nie zawsze. Ja na przykład nie lubię bardzo horrorów. Do czego służy nam strach? Informuje nas, że pojawia się jakieś niebezpieczeństwo i daje impuls do walki, do ucieczki albo też do udawania trupa. Chroni nas przed niebezpieczeństwem. Gdyby go nie było, to narażalibyśmy się na niebezpieczeństwo, na przykład weszli do klatki z lwem albo skoczyli z urwiska i już po nas. Jak on się objawia? Podobnie jak złość, zostają wyłączone wyższe funkcje mózgu, takie jak analizowanie, rozpoznawanie szczegółów, myślenie abstrakcyjne itd. Krew odpływa do kończyn, serce zaczyna szybciej bić, pocą nam się dłonie, czasem mamy biegunkę lub mdłości. Organizm chce się oczyścić na wypadek zranienia, wtedy łatwiej też o gojenie. Później, jak już skończy się ta sytuacja, która wywołała strach, pojawia się drżenie, które służy nam do odreagowania stresu. W tej chwili w Katowicach tu u nas i myślę, że w ogóle w całej Polsce odbywają się warsztaty, które nazywają się TRE.
I polegają one na tym, żeby w sposób wyuczony wywoływać właśnie to drżenie, które pomaga nam odreagować stres. Brałam udział w takich warsztatach i bardzo serdecznie Wam je polecam. Kiedy go odczuwamy? Kiedy dzieje się coś, co zagraża naszemu życiu lub zdrowiu. Niektórzy oddzielają strach od lęku. Strach jest wtedy, kiedy pojawia się realne zagrożenie, na przykład stanąłby tu koło Was lew. Lęk wtedy, kiedy go nie ma. Nic nam nie grozi, a mimo to boimy się. Im dłużej pracuję, tym mniej mam ochotę to oddzielać. Lęk pojawia się wtedy, kiedy coś nam grozi w sferze psychicznej. Nie zawsze jesteśmy tego świadomi. Często nieświadomość jest mądrzejsza od nas. Na przykład przychodzi do mnie student z lękiem do gabinetu. Niby wszystko jest w porządku, a po paru sesjach okazuje się, że kierunek studiów narzucili mu rodzice. Czego się boi? Że będzie wykonywał zawód wybrany przez nich do końca życia. Na samą myśl o tym dostaje ataku paniki. Realne zagrożenie? Bardzo realne. Z tym tematem łączy się temat nerwicy, ataków paniki, lęku i całego spektrum zaburzeń z nim związanych. Najpierw rozprawmy się z terminem nerwica. W tej chwili ten termin nie istnieje. W najnowszych podręcznikach diagnostycznych został zastąpiony przez termin zaburzenia lękowe. Dlaczego o tym piszę? Bo wielu moich pacjentów przychodzi do mnie z taką diagnozą. Ostatnio dużo myślę nad samą sensownością diagnozowania. Opowiem o tym w jednej z moich audycji. W dużym skrócie, każdy człowiek jest inny. Diagnoza to szufladka, od której czasem potem bardzo trudno jest się uwolnić. Czasem nam w tej szufladce jest dobrze, a czasem nas bardzo uwiera. Bardzo różnie to bywa. Wracając do zaburzeń lękowych i ataków paniki, skumulowane objawy lęku czy strachu dają ataki paniki. Co to jest takiego? To jest wszystko razem. Uczucie, że zaraz zemdlejesz, że zabraknie ci powietrza, czujesz mocne bicie serca, pocenie się, uczucie guli w gardle, drętwienie ciała, uczucie odrealnienia. Wszystkim nam osobno te objawy są znane, ale razem skumulowane są przerażające. Oczywiście znamy je w różnym natężeniu i różnie na nie reagujemy. Zdarzy Ci się pełnowymiarowy atak paniki, przeważnie zaczynasz czuć ogromny lęk przed kolejnym. Przeważnie, bo nie wszyscy tak mają. Niektórzy tacy, jak na przykład słuchacze mojej audycji, wiedzą, że atak paniki to tylko wytwór naszej głowy. Wiedzą też, że nic im nie grozi. Wobec tego przechodzą nad atakiem paniki do porządku dziennego, co chroni ich przed kolejnym.
W zasadzie przy takiej reakcji nie rozwija się nerwica, czyli zaburzenie lękowe. Ale tak poważnie, jeżeli coś takiego nam się przydarzy, to musimy się przebadać, sprawdzić, czy na pewno ten atak bicia serca, potów, uczucia, że zaraz zemdlejemy i tak dalej, czy to nie ma podłoża somatycznego. Jeżeli to sprawdzimy i się okaże, że wszystko jest w porządku, no to wtedy jest to atak paniki, którego nie należy się obawiać. Co robić w takim razie, kiedy ci się przydarzy? Postępuj z nim jak z każdym innym lękiem. Instrukcje masz poniżej. Im mniej się nim przejmujesz, tym lepiej. Zrozum go, zaakceptuj i współdziałaj z nim. Tutaj instrukcja będzie bardzo podobna jak instrukcja obsługi złości. Pierwszym krokiem do dobrej relacji z lękiem jest akceptacja. Nie obwiniaj się, że czujesz lęk. To normalne, to naturalne i każdy z nas tak ma. Drugim krokiem jest zrozumienie. Zacznij od wyobrażenia sobie swojego strachu. Jaki jest? Mój jest podobny do kudłatego z bajki Scooby-Doo. Kiedyś udawałam, że go wcale nie ma. U mnie królowała właśnie Zośka Złośka. Ona rządziła. Teraz częściej słucham swojego lęku, jestem z nim też w dobrym kontakcie i powiem Wam, że całkiem mądry z niego gość. Często osoby, które wydają nam się takie do przodu, głośne, groźne, mają pod spodem ogromne pokłady strachu i smutku. Zaryzykowałabym nawet takie twierdzenie, że im więcej złości na zewnątrz, tym więcej strachu i smutku pod spodem. Często jest też na odwrót. Im więcej smutku i strachu na zewnątrz, tym więcej ukrytej złości w środku. Teraz Twoja kolej. Wyobraź sobie swój strach i zapytaj go, po co przychodzi. Możesz go oczywiście narysować. Znowu, podobnie jak w przypadku złości, może przybrać różną postać. Być mężczyzną, kobietą, być starym, człowiekiem młodym. Może być to postać z bajki. Ważne jest, żebyś zobaczył, zobaczyła jego twarz. Jak na ciebie patrzy, jakie są jego zamiary wobec ciebie, czego od ciebie chce. No właśnie, czego może chcieć od nas strach? Po pierwsze, często chroni nas przed niebezpieczeństwami. Gdybyś go nie miał, nie miała, to prawdopodobnie dawno byś nie żył, nie żyła. Mógłbyś wleźć pod samochód albo skoczyć z urwiska. Po drugie, przygotowuje nas na różne zdarzenia, różne scenariusze życiowe. Dzięki niemu opracowujemy sobie strategię. Po trzecie, sprawia, że jesteśmy ostrożni. Jak to jest u Ciebie? Przypomnij sobie, kiedy się boisz i czego. Naucz się też, że strach to nie jest światło czerwone mówiące stój.
Często jest to światło pomarańczowe, mówiące uważaj, zapytaj sam siebie, czego najczęściej się boisz. Następnie przejdź do kroku trzeciego, do współdziałania. Kiedy już zaakceptowałeś, zaakceptowałaś to, że się boisz i wiesz dlaczego, to pora przejść do działania, jakie jest możliwe znowu tylko i wyłącznie dzięki dwóm krokom. A dlaczego? Podobnie jak w przypadku złości. Dlatego, że standardowa reakcja na strach to jest odejdź, nie chcę cię, uciekaj. Taka reakcja nie pozwala nam zaakceptować ani zrozumieć swojego strachu. Unieważnia go, a tym samym zabiera mu i nam czas pomiędzy impulsem a działaniem. Teraz już wiesz, że strach jest naturalny i niesie ze sobą ważne informacje. Co więcej, możesz te informacje wykorzystać dla siebie. Jak więc odczuwać i wyrażać go w bezpieczny i twórczy sposób? Jak z nim współdziałać? Tu znowu bardzo dużo zależy od ciebie. Jak to jest u ciebie z lękiem? Czy go odczuwasz dużo czy mało? Znów żadna z tych skrajności nie jest dobra. Zbyt mało strachu powoduje, że za dużo ryzykujemy, czasem nawet swoje zdrowie i życie. Zbyt dużo strachu paraliżuje nas i pozbawia smaku nasze życie. Wsłuchaj się w siebie, w swoje ciało. Bądź w kontakcie z lękiem, ze strachem. Nie pozwól mu sobą zawładnąć. Jeżeli czujesz, że zaczyna cię paraliżować, zrób parę głębokich wdechów. Weź ten strach pod rękę i idźcie dalej razem. Chodzi o to, żeby mieć strach pod kontrolą. Bardzo ważnym i cennym narzędziem jest tutaj nasz oddech. Często go nie doceniamy. Kiedy oddech jest krótki, płytki, piersiowy, to organizm dostaje informację o tym, że w pobliżu jest jakieś zagrożenie. Przygotowuje się do walki, ucieczki lub do udawania trupa. Krew odpływa z kończyn, zostają wyłączone wyższe funkcje mózgu, zaczyna się produkcja hormonów stresu, które ratują nam życie w przypadku zranienia. Organizm pozbawia się wszystkiego, co zbędne. Stąd wymioty, biegunka i tego typu akcje. Kiedyś, kiedy byliśmy jeszcze zwierzętami, po tym wszystkim następowała właśnie walka, ucieczka i te wszystkie hormony mogły się podczas niej uwolnić. Mięśnie się rozprężały. Teraz to rozładowanie następuje niezwykle rzadko. Stąd tak ważna jest rola ruchu. Wracając do oddechu, kiedy oddychasz głęboko, przeponowo, spokojnie, to dajesz organizmowi komunikat: nie ma niebezpieczeństwa, możesz przejść w tryb spoczynku.
Uwalniają się wtedy inne hormony, serce zaczyna wolniej bić i nasza krew ma wtedy zupełnie inny skład. Drugim ważnym sposobem na strach jest ruch. Jeżeli masz przed sobą jakąś stresującą rozmowę, egzamin, przebiegnij się po schodach, pójdź do toalety i zrób sobie parę przysiadów. Jeżeli jest w tobie dużo lęku, napięcia, zacznij uprawiać regularnie jakiś sport. Dasz organizmowi możliwość odreagowania. Efektem ubocznym będzie sprawne ciało, mniej kilogramów, a co za tym idzie więcej zadowolenia z życia. Same plusy. Ruszaj więc. Trzecim sposobem jest odpowiednie traktowanie myśli, które pojawiają się w czasie lęku. To są takie myśli: nie dam rady, na pewno zaraz umrę. Musisz wiedzieć, że myśli i uczucia nie są nami, są czymś znacznie od nas uboższym. Nie są też obiektywną prawdą o rzeczywistości, są po prostu wytworami naszego umysłu i tak właśnie powinniśmy je traktować, jak chmury na niebie, nie jak prawdy objawione. Polecam wszystkim trening uważności, mindfulness, który obecnie robi furorę na całym świecie, w Europie i w Polsce. Polecam też warsztaty TRE, czyli TRE. Ich mottem jest takie zdanie: stres ma sens. Nie będę więcej zdradzać, wybierzcie się koniecznie. W Katowicach prowadzi je Tomasz Wieczorek. Serdecznie polecam. Zawsze, kiedy się czegoś boisz, zadaj sobie pytanie, czego się boisz. Niech nie zadowoli cię odpowiedź nie wiem. Poszukaj głębiej. Co najgorszego może się zdarzyć? To kolejne bardzo ważne dla ciebie pytanie. Odpowiedz sobie na nie szczerze i opracuj plan awaryjny. Albo weź wirtualne nożyczki i odetnij kilometry czarnej taśmy, które kręcisz w swojej głowie. Jeśli to za trudne, to nakręć też biały film, film z lepszym scenariuszem. Niech chociaż będzie sprawiedliwie. Praca nad czarnymi myślami to jest długi i żmudny proces. Podobnie jak praca nad koncentracją na oddechu i traktowanie myśli jak chmur na niebie. Mnisi buddyjscy spędzają nad tym całe życie. Jeśli twoje myśli wciąż cię dręczą, to jak tylko złapiesz się na tym, wracaj do oddechu. I tak nie 9 razy, nie 99 razy, ale 99 999 razy. Dobra wiadomość jest taka, że efekty w postaci lepszego samopoczucia i dystansu do myśli wywołujących lęk pojawią się bardzo szybko. A to oznacza, że to Ty będziesz panować nad lękiem, a nie lęk nad Tobą. I o to właśnie chodzi. Literatura, jaką Ci polecam, to jest książka Pokonałem nerwicę, poradnik praktyczny Grzegorza Szafera. Książka Kompletna samopomoc dla Twoich nerwów Clary Wicks.
A także Praktykę uważności dla początkujących Johna Kabat-Zinna. Dziękuję bardzo, że wysłuchałeś tego wpisu do końca, wysłuchałaś tego wpisu do końca. Bardzo serdecznie proszę o komentarze. Jeżeli to, co tutaj mówię, było Ci w czymś przydatne, potrzebne, to podziel się proszę tym w mediach społecznościowych, linkiem ze swoimi znajomymi. I dziękuję już na dzisiaj i życzę dobrego dnia.